Dobra, można.
Tak, ostatnio pojawiły się pogłoski, że to nie Perez, tylko Dziuba ma być wystawiony na listę transferową. Jaka jest prawda?
Nie wiem, czy jest na tym prawda, w każdym przypadku na liście pojawił się Perez, także uważam, że jest benewentem na liście transferowej.
Mhm, rozumiem. I teraz dlaczego zostali wystawieni ci zawodnicy, ta piątka na listę?
No wiadomo, myślę, że ci zawodnicy, chociaż niektórzy dostali większe lub mniej szanse, nie skorzystali z tego i nie zaistnieli w tym zespole i dlatego ich wystawiłem na listę transferową.
No a skąd obecność Pereza?
Perez dostał wolne, bo wiadomo, jest z Brazylii i dostali indywidualny plan właśnie na ten tydzień i na następny tydzień, kiedy zawodnicy też otrzymają indywidualne plany i on to robi sobie u siebie i wraca po nowym roku.
Ale chciałem się dowiedzieć, dlaczego jest na liście transferowej.
No uważam, że jest to zawodnik, który powinien grać już może wyżej, we wyższej lidze i dlatego też, żebym pokazał tym drużynam, że jest to zawodnik, który może, tak jak powiedziałem, grać wyżej. Z tego powodu on jest na liście transferowej.
Czy poza obozem w Polanicy planowane są jeszcze inne zgrupowania?
No, zaplanowane jest, ale wszystko będzie się odbijało na, na pewno od financji klubu, także jeżeli się znajdą środki, to będziemy chcieli wyjechać jeszcze na jeden obóz.
Czy pierwszy obóz, rozumiem, będzie typowo kondycyjny?
Tak, jak zawsze pierwszy obóz w styczniu jest typowo kondycyjny, a jeżeli się uda drugi obóz, to już by miał być więcej obóz z grami, ze, ze sparingami i właśnie pracą nad, nad ustawieniem zespołu.
Czy mówi się już o jakichś y, konkretnych miejscach, gdzie by drugi obóz mógł się odbyć?
No ja myślę, że to drugie miejsce może być w Polsce i może jest taka możliwość, żeby była w Czechach, ale mówię, to wszystko jest tylko jeszcze do dyskusji.
Y, co z Koniuszykiem, Iskrą i Rudolfem?
No ja nie wiem, dlaczego się cały czas pytamy o Koniusika, bo Koniusikowi skończył w, w czerwcu dwa tysiące ósmego kontrakt z, z, z flotą, także on już właśnie od lata nie jest naszym zawodnikiem.
Już nie jest naszym zawodnikiem.
No Rudolf i Iskra są po zabiegach i wierzę, że będą na tyle w porządku, że zaczną z nami normalnie w styczniu pracować.
O jakie cele powalczymy wiosną?
No myślę, że pokazaliśmy jesienią Gdzie miejsce, gdzie, gdzie jesteśmy i będziemy się starali przynajmniej utrzymywać się na tych miejscach. Tam bym chciał powiedzieć, że, że wierzę, że, że ten środek tabeli opanujemy spokojnie i że właśnie ten cel, który mieliśmy na początku sezonu, utrzymanie się w pierwszej lidze, zostanie osiągnięty.
Dziękuję.